Siema, nietypowy filmik dzisiaj, bo nie o Path of Exile, tylko słuchajcie, jestem zaproszony, zostałem, żeby pograć w Ludki, to znaczy w Teamfight Tactics, drużynowe potyczki, grę od Riotu i być może wiecie, być może nie wiecie, ale ja w Ludki mam też prawdopodobnie parę tysięcy godzin. Miałem swego czasu tam, wiecie, wysoką rangę, jakieś challengery i tak dalej i faktycznie zostałem z jakiegoś powodu zaproszony przez Riot, żeby sobie wziąć udział w takim jakby turnieju, coś takiego. To znaczy jest tu trochę prosów totalnych, którzy mają jakieś, wiecie, niesamowite osiągi turniejowe, trochę takich osób bardziej zahaczających o lekki casualizm jak ja. Tutaj jestem zalogowany. Tutaj możecie zobaczyć, że setup streamerski. O, czekajcie. O, o, o. Czekaj, co, nie <laughs> wiem, co widzicie, czekajcie, zrobię tak. <laughs> A! I o co chodzi? O, cześć, cześć Adasiu. Słuchaj, Adasiu, co powiesz społeczności PoE, czy warto oglądać stream sobota, niedziela z ludków Teamfight Tactics na Twitch TV /Piotr Maciejczak?
Warto. To ładny chłopak.
Warto. No, ale przekonaj ich, że warto z perspektywy gracza PoE, bo ty jesteś graczem PoE, że jest duża losowość,
Jak ja stary grałem w PoE chyba z 2 lata temu, ale grałem.
ale fajne jest.
Jest duża losowość, dużo bugów. Co jest jeszcze? Piotrek nie umie grać tak jak w PoE, więc będzie trolling.
<laughs> Generalnie jak ktoś w ogóle nie wie, o czym jest ta gra, to już was wprowadzę. W ogóle mam nadzieję, że wam nie przeszkadza taki losowy filmik, bo powiem wam, że jeśli jesteście na tym kanale dla Path of Exile, to się nie martwcie, bo będą filmy z Path of Exile cały czas. Będą nawet dzisiaj, czyli w sobotę i jutro w niedzielę powinno wejść coś na kanał YouTube'owy, powinienem mieć przygotowane. Ale w międzyczasie no będę przez sobotę i niedzielę streamował na Twitchu właśnie te ludki Teamfight Tactics i będę mógł was trochę wprowadzić też, o co chodzi. Będziecie mogli mi kibicować, bo mówię, to jest też takie starcie trochę krajów, to znaczy gracze z Polski na graczy z Niemiec będą walczyć. Jest tu obok mnie w ogóle będzie siedział na przykład Alan, możecie kojarzyć Alan ZQ, też w ogóle zajebisty gracz Path of Exile, może część z was w ogóle go oglądała na PoE, bo prawdopodobnie jest lepszy ode mnie. <laughs> Tak czy inaczej, opowiem wam tylko pokrótce, co to jest za giereczka, Ludki. Jest to gra Riotu i jak tak naprawdę Ja przestałem grać w gry Riotu wiele lat temu, jak chyba w pierwszym albo w drugim sezonie League of Legends, jak Lola rzuciłem wtedy, ale powróciłem do gier Riotu w momencie, gdy wyszło Teamfight Tactics. To była jakby taka wersja Dota Auto Chessów od Riotu. Bardzo duże.
Też tak robisz, Piotrek?
Co?
Że myjesz pupkę, jak zrobisz dwójkę?
Co?
Myjesz pupkę, jak zrobisz dwójkę?
Ale w sensie, że jak hitnę jednostkę, znajdę dobrą dwójkę, tak?
Prowadzimy ankietę. Tak.
To nie widzę powiązania. <laughs> O czym mówiłem? Jest to, słuchajcie, <laughs> Teamfight Tactics to są takie, ja na to zawsze mówię, że to są szachy dla debili. To znaczy, masz taką heksową szachownicę, na nią dajesz różne jednostki, które łączą się według jakichś tam traitów i w zasadzie to tyle. Jest, mówię, ogromna ilość losowości, ale przy tym jest też strategia i jest to dobre miejsce do sobie też pogadania. W ogóle pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Czekajcie. Jest wszystko inspirowane, słuchajcie, Arcane, czyli show, który jest na Netflixie obecnie. Tu jakieś obrazy z Arcane, tu słuchajcie sobie chłopaki już przygotowywują stanowiska, jest Last Drop, siemaneczko i jest Halimcia moja. Cześć, Halimcia. <laughs> No dobra, no to w sumie tyle. To takie, mam nadzieję, że dźwięk jest w porządku, jest szalony, jest vlog w ogóle bez żadnego montażu, jak go wrzucam. Żebyście wiedzieli, o co chodzi. Pozdro. Pozdro.